Zobaczcie Państwo, jak ten samochód nas wita, jakimi dźwiękami. Niesamowite, co najmniej jak w jakiejś grze na PlayStation.
Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is she my friend or my foe? I'm off the exit draw. Yeah, she give me that made my eyes roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me.
Dzień dobry, cześć i czołem. Strasznie zimno, witam serdecznie, Dariusz Olejnik. I dzisiaj porozmawiamy o tym, co jest bardzo ważne dla wielu z nas, a mianowicie elektromobilność, bo za mną stoi najnowszy model BMW 330e plug-in, czyli samochód z silnikiem benzynowym, ale też i elektrycznym. To prawie 300-konne cacko. Dowiecie się dzisiaj, czy tak naprawdę może ono sprawić przyjemność i czy faktycznie jest praktyczny. Zapraszam serdecznie do tego krótkiego, właściwie do tej krótkiej prezentacji tu i teraz. Dzięki. Zacznę może od tego, co jest bardzo ważne, czyli sama kwestia elektromobilności. W dzisiejszych czasach niestety ona wiąże się z tym, że zabiera sporo, ale to sporo miejsca tego użytkowego, które jest nam potrzebne. Zobaczcie to na przykładzie tego bagażnika. To jest bagażnik 330 i wygląda w ten sposób. Bardzo płytko i bardzo mało, ale później na zdjęciach pokażemy, że nawet na narty można się tym wybrać. Sam proces ładowania jest naprawdę bardzo prosty. Tutaj pod znaczkiem M-ki znajdziecie taką klapkę. To jest właśnie tajemnicze wejście do ładowania samochodu. Próbowałem w domu. Niestety mniejszą zaletą tego samochodu już jest czas ładowania. Kilka godzin tego ładowania tak naprawdę zabezpieczy nam około, powiedziałbym, 50% baterii, a bateria też nie jest duża, bo przejedziesz na niej tylko i wyłącznie około 45 km. No, wchodząc do tego samochodu wchodzimy trochę inną erę, trochę inny świat. Sami zobaczycie, proszę bardzo. Dość przestrzenny samochód, bardzo dobrze wykonany. Akurat w tej wersji mamy ekoskórę, a nie skórę, ale jest cały M-pakiet, więc zobaczymy, jak to wygląda.
Yeah, lost the life to the fan. That's the shit got me upset. For the eighth, then I finally left doggy, I'm smoking with side. 4-4, I'm a zombie. This a girl, but she want me. These what boys
Jeżeli chodzi o samo wnętrze, to nie jest to złudzenie, ale ono jest bardzo, ale to bardzo premium i bardzo komfortowe. Wszystkie materiały, z którego jest zbudowany ten samochód, nic nie trzeszczy, nic nie stuka, nic nie puka. Warte swojej ceny. Jak to mawiał premier Marcinkiewicz, yes, yes, yes! Samochód rozpędza się rewelacyjnie dzięki silnikowi elektrycznemu. Oczywiście ma to swoje wady, ponieważ jeżeli wyładujemy przy 45 km silnik elektryczny, zostajemy tylko i wyłącznie, a możliwe, że i aż silnikiem o mocy 184 konie mechaniczne. Pozwala to jeździć bardzo swobodnie, natomiast odbiera już tą całkowicie przyjemność z jazdy odnośnie tych momentów obrotowych związanych z silnikiem elektrycznym.
Natomiast podsumowując, jest, jest, jest. To jest bardzo wysoka rekomendacja dla tego samochodu, dla tego silnika. Polecam do takiej codziennej jazdy. No, oczywiście jadę bezpiecznie, zapięte pasy, zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Może niepotrzebnie nagrywając w trakcie, ale wszystkiego dobrego. Na razie.
My bitch like Mary Poppins. Yo, bitch, feel like an option. Smoking on killer, I the cop. Nowadays these people are friends. Remember way back, she was love. These bitches sneaky can't cope. I got four whips that went up. I remember, I remember, I remember, I remember. I remember, I remember, I remember.